Co to dzisiaj mamy? W sumie nic ciekawego. dziewiąta pięćdziesiąt trzy, byłem w sklepie, Micha się pichci. Przygryzłem sobie tego zapiekanka. Chodź. Wpadłem ostatnio na genialny pomysł zmiany dzierżawcy, bo trzy lata to już za długo. A odzywał się do mnie znajomy z gimnazjum, z klasy jakiś czas temu. Tyle, że był wcześniej już temat nagrany, to mówię, nie chcę z gęby dupy robić, rozumiesz, ziomek. Ale zapytam go może, może mu ochota nie przeszła. Co tam, Tiger? Pilnujesz, tak? Zajebiście, ktoś musi. On mówi, że Natalia teraz musi szukać męża, bo ją we trzech zrobili. Kurde, no co ja zrobię? No. Przecież to nie moja wina. O nie, pozamykałem aplikacji w tle i laga łapie. Także Konstantynopolitańczyk, Politańczykowianeczka działa dalej. Sam się otwórz, zjebie, kurwa. Za typ. Chodź. No po pierwsze, kurwa, jestem na tyle ogarnięty w temacie, że dobrze wiem, co ten pajac kombinuje i czego on, kurwa, chce. Niech on wypierdala. I po drugie, i tak nie znajdzie tego, czego szuka. Niech spierdala. Rozumiesz? Banda pedałów, kurwa, przekrzykują się, który jest lepszym pedałem, bo kurwa chowają się po krzakach i kurwa szczekają. Ale nawet między sobą teraz się będą gryźć, kurwa, bo to byli koledzy, dopóki mieli jakiś tam wspólny cel. Się okazało, że już się, już się poróżnili, czyli to, co mówiłem jakiś czas temu. Teraz będą, kurwa, srać sobie nawzajem.
Pedały. Nie znoszę tego. O, tak się jeździ po lesie motorem. Też jeździłem. W sumie nawet, żeby tak szczerze ogarnąć temat, to tak po brzegu lasu to jest. Teoretycznie prawo tego zabrania, ale ja osobiście, gdybym miał tak jako sędzia w tej sprawie spojrzeć swoim obiektywnym okiem, czy jedziesz tu, czy jedziesz kurwa dwadzieścia metrów dalej po drodze, to wielkiej różnicy nikomu nie zrobi. To nie jest tak, że jedziesz sobie tam po żlówce, a tutaj sarenki, chillera, wiecie, nie? O, to sobie po drodze, o, spoko, nic się nie dzieje, kurwa, wiedzie dziesięć metrów w las, kurwa, spierdalamy! No nie. Chyba że tak jak u Gizy było, Abelarda. Ale nie widzę, żeby było za dużo zajęte coś. Najlepsze to były te dziki. No tak samo z bushmanami jest zresztą. Wystarczy taki murek postawić, taki nie większy. Dzik nic nie zrobi, będzie napierdalał w ten murek, on głowy nie podniesie. No i musi zawracać, no. No teraz przetestujemy moc zooma. Przekonamy się, czy aktualizacje wszystko zepsuły, czy poprawiły. A jak na razie jest dobrze. A, a czy jest lepiej, bo widzę ładnie ostrość na... Gdzie ten palec jest, nie? Na brzegu tutaj jak są liście. Widzę, że ładnie ostro złapało na tym, co mogło, czyli na jakby... Jak się nazywa? Skyline po polsku. Jak się mówi? Co to za słowo? Horyzont, nie? Że ładnie złapało na horyzoncie tutaj, gdzie mogło, na czym złapać ostrość. Ładnie widać, a na świdniku, no wiadomo, że nie będzie miał ostrości, skoro złapał ostrość tam. Rejka, weź teraz na, nie drgnij, proszę cię, grzecznie. Spróbujemy złapać. Nie, to jego maksimum. Pff.
Fajnie. Tego się nie spodziewałem. Chodź, świnio. Chodź. Świnio. Świnio. Co, nie chciał przyjść pod krzyż, to się cieszy? Kurwa. Nie wiem, co to za pojebaństwo, człowieku. Wracamy sobie lasem. Dalej. Co? Chodź, tu widzę fajne przejście. Samolot startuje. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Ej, świnio. <laughs> Chodź. Nie wygłupiaj się. Nie wygłupiaj się, bo zaraz sobie zęby wyłamiesz. Głuptas, e. Baka. Baka jara. Już? Koniec? No ja mówię, nie ma co się więcej spodziewać, niestety to jest wieś. Chociaż większość miast, które znam, wcale się więcej nie różni, tam po prostu są bardziej wy... jakby to powiedzieć, <laughs> Emancypowani, kurwa, cwaniaczkowie. <laughs> O. Już ten game jest na innym levelu całkiem, nie? Ale cwaniaczki są wszędzie, no. Ta? Naprawdę? Chciał się przepisać do twojego kościoła? Jajku, jajku. A co to, kurwa? Pastafarianie? Czy ten? Bułgarskie śniadanie. Dwie parówki, jedno jajko. Bułgarskie śniadanie, skład, reprezentant, ta? No. Ja to się ostatnio śmiałem. Nie chciałem tego robić, ale zrobiłem. Gdzieś coś tam zaczęli o Jehowie gadać, nie? Ale tak dla żartów mówię, ale Jehowi w ogóle nie mają prawa, kurwa, głosu, nie? A tam też, że, że Polacy znowu, że Polacy, kurwa, tacy wielcy Polacy i, i że Jehowi. Ja mówię, to Jehowi w ogóle nie mają prawa głosu w tej kwestii. Bo ja pamiętam, jak chrzest Polski był, <laughs> pamiętam, jak on tam był, nie? Ja pamiętam, chrzest Polski był, to to był kościół, kurwa, katolicki, chrześcijański, rzymskokatolicki, jak zwał, tak zwał, wiadomo, o co się chodzi, o co chodzi, nie? A o Jehowach tam nikt nic nie mówił, kurwa. Także nie wiem. Jeszcze trochę podzielą Polskę na pół, będą Jehowi i będą katolicy. Tak jak mur ten berliński. Dobrze mówię? Dobrze. No niestety, kurwa, niestety. Wczoraj typo mówił o tych, kurwa, L G B tach, co się gdzieś tam po internetach i ojczą, że yy, jak oni to by ładnie nie wyglądali w jakimś tam ubrankach na, na polu bitwy, nie? No to ktoś coś wspominał o Dniu Weterana w tym samym momencie, kuźwa. I mówi, że patrz, jest ten dzień teraz, jak to oni mają L G B T, ten miesiąc co? Flagi, miesiąc dumy? Tak? Czy coś takiego? W ogóle przestała być grzechem głównym niedawno ponoć duma. I typo się mówi wkurwia, bo a dzień jest dzień weterana raz w roku, nie? No oni sobie jaja robią z pola bitwy, mówi, dla tych wszystkich L G B tów tyle, co weteranów pomarło. Eee, Że to wstyd, aż mu się serce kroi, nie? Od słuchania takich, takiego pierdolenia. No ja sobie myślę, dobra, dobra, tylko wyobraź sobie, jaki jest plan na przyszłość, że jeśli ma być cały świat zunifikowany i wszystkie y, kraje miałyby stać się jednym, nawet to, co mówiłem a propos, wyobraź sobie kolonizacji innych planet, że w końcu może przyjść wojna i będzie wojna Ziemia kontra Mars na przykład, no to te wszystkie podziały opadną i to, że kurwa ludzie walczyli dwieście lat temu czy tysiąc lat temu na polu bitwy i poginęli za swój kraj, będzie gówno warte. See ya. Będzie tylko mroczne wspomnienie starzałych dziejów z jakąś tam zaściankową, e, neogotycką kurwa polityką, gdzie ludzie musieli umierać za swoje uprzedzenia. To będzie tak wyglądać.